E, witam wszystkich w środę, godzina dwunasta na naszych zegarach, także zaczynamy live analityczny. E, dajcie znać, czy dobrze widać, czy słychać. Ja odpalam w międzyczasie jeszcze transmisję na, na Facebooku, bo przypominam, że nadajemy równolegle w czterech miejscach, na dwóch kanałach na YouTubie, Fibonacci Team, FxParkiet, nadajemy również na Facebooku. Fibonacci Team, nasz fanpage i grupa Forex and Crypto Trading. Dobrze wszystko nam działa, tak? Piszecie. No to świetnie, bardzo się cieszę, że tutaj te transmisje już mamy opanowane i tak elegancko nam chodzą. Łapki w górę, tak jak Andrzej tutaj pisze, dokładnie, łapki się przydadzą. Zalajkujcie sobie nasz kanał, zasubskrybujcie, dajcie dzwoneczek. Zawsze nadajemy od dwunastej do dwunastej trzydzieści, od poniedziałku do piątku, tak jak to, jak to było. Tutaj się nic nie zmienia w tym temacie. Ważna rzecz na samym początku, jutro, to jest w czwartek i w piątek, o dwunastej tego live'a nie ma, dlatego że jestem w Warszawie. W Warszawie, e, pamiętajcie, w piątek jest live trading na trzydziestym drugim piętrze, na ulicy Chłodnej pięćdziesiąt jeden, także tam trzymajcie kciuki koniecznie i kibicujcie nam, a jutro jestem w drodze do stolicy, także z drogi raczej prowadził e, live'a dla was nie będę. Także w piątek się słyszymy. O godzinie dziewiątej rano zaczynamy. No i mam nadzieję, że widzimy też z niektórymi, bo też dużo osób się zgłosiło, także fajnie, miło będzie się spotkać ponownie i pohandlować. No ale już nie przedłużając, słuchajcie, zaczynamy. Zaczniemy od G B P U S D, bo w dniu wczorajszym tutaj sześćdziesiąt jeden i osiem ja rozgrywałem. To były zagrania scalpingowe, tak jak mówiłem, i pojawia się, słuchajcie, kolejna okazja. Pojawia się kolejna okazja, to znaczy z tego sześćdziesiąt jeden i osiem wczorajszego wytworzył się układ harmoniczny. No i teraz o co chodzi? Już Wam pokazuję. Zwróćcie uwagę na to, co tutaj mamy. Czyli mamy tak, mamy punkt X, mamy punkt A, mamy punkt B na tym właśnie poziomie sześćdziesiąt jeden, na tym wczorajszym mierzeniu, malutka fala B C, dosłownie na, na jednej, na dwóch świecach i fala C D w tym momencie się kończy. To jest na chwilę obecną bardzo ważne wsparcie, czyli siedem osiem sześć, a także osiem osiem sześć. Dwa mocne poziomy, dwa naprawdę mocne wsparcia wynikające nie tylko z mierzeń FIBO, ale przede wszystkim z układu harmonicznego, bo pamiętajmy, że we wewnętrznych mierzeniach, wewnętrznych układach harmonicznych najczęstsze zakończenie tych układów to jest właśnie siedem osiem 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 sześć. Te poziomy przeze mnie są rozgrywane, znaczy na razie ten pierwszy. Tutaj pamiętajmy o takiej pułapce. Też ją narysuję, bo warto o takich momentach, o takich mierzeniach przypominać. Czyli mamy pierwszą reakcję. Spodziewam się tej reakcji, tak? Czyli jakieś tam odbicie powiedzmy do tego dołka wczorajszego, do punktu B, czy do Z Z B.
Potem się pojawia ta pułapka, na którą się niestety większość daje nabrać, czyli wyczyszczenie stopów, zrzucenie, wybicie nowych dołków, zaksięgowanie kolejnego mierzenia FIBO, tym samym wypełnienie układu harmonicznego F T P, Fibonacci Team Pattern, i dopiero z tego głębszego zejścia ten ruch kontrujący, ten ruch właściwy, on jest większy. Większy, bardziej dynamiczny, szybszy w czasie, z większym impetem i tak dalej. Także tutaj się troszkę tej pułapki obawiam, znaczy może nie pułapki, bo ja wiem, jak to rozegrać, więc na ten motyw niejako czekam, prawda? Czyli ta moja pozycja, mam jedną długą pozycję obecnie na, na G B P U S D, ona będzie chwilowa. Ja dzisiaj będę chciał ją zamknąć, żeby mieć spokojną głowę jutro i pojutrze. Natomiast jeżeli zobaczymy sobie na live w piątek, powiedzmy, taką sytuację, żeby nastąpił ten motyw, czyli odbicie i ponowne tej, zejście do osiem osiem, może to wykorzystamy. E, może to wykorzystamy. Także to jest, słuchajcie, plan i scenariusz na chwilę obecną na funta. Jeżeli chodzi o euro-dolara, mówiłem wczoraj o tym, o overbalance, mówiłem o Z Z B, rynek pięknie zareagował. Wybijamy nowe minima i co ważne, co ważne, zobaczcie, dotknęliśmy sześćdziesiąt jeden i osiem FIBO. No słuchajcie, ważny poziom, no bo wiemy, sześćdziesiąt jeden fajnie działa na euro-dolarze, fajnie działa na, na G B P U S D, jeden dwanaście sześćdziesiąt osiem, a więc ten poziom jest w tym momencie tutaj ważny. Czy może być z tego układ harmoniczny? Oczywiście, że tak. To też Wam pokażę. Zobaczcie, co takiego się tutaj może narysować. Mamy od dołka, prawda? Czyli mamy X A. Ten punkt może być punktem B. Brakuje nam fali B C. Ona powinna się zawierać w tym zielonym overbalance, znaczy nie może być za duża. Zazwyczaj ta fala B C jest malutka i może być zrzucenie na siedem osiem sześć, czyli wypełnienie układu Gartleya. Jak najbardziej, prawda? Czyli tutaj jeden z takich możliwych scenariuszy. Natomiast w mojej ocenie tutaj ten edek na sześćdziesiąt jeden i osiem powinien zareagować. Zresztą widzimy tutaj mocne zrzucenie, czy taki no, standardowy motyw europejski. Gdzieś tam na początku sesji to była godzina ósma dziewiąta, zrzutka i rynek kontruje w drugą stronę. Czyli typowy motyw, typowa zmyłka i odbicie nieprzypadkowe. Zobaczcie, sześćdziesiąt jeden i osiem FIBO, jeden dwanaście sześćdziesiąt dziewięć, a więc ten poziom na chwilę obecną na eurodola-, na eurodolarze, no w mojej ocenie jest najważniejszy. Jak są jakieś pytania, bardzo proszę pytać na czacie, czy to na grupie Forex and Crypto Trading. O, widzę tutaj chłopaki łączyli, Maciek jest, Bartek z nami, fajnie. Na fanpage'u widzę, pytań nie widzę, na naszej transmisji na YouTubie też na razie pytań nie ma, ok, to lecimy dalej. Dolar do jena. No fajnie trade wszedł, fajnie powiem Wam, to przyspieszenie nastąpiło. Tu ja miałem jedną pozycję, ona też jest zamknięta. Taki pierwszy ruch maksymalny, jaki ja zazwyczaj biorę, to jest właśnie do punktu C. Dlaczego? Dlatego, że w punkcie C najczęściej, powtarzam najczęściej, nie zawsze, ale najczęściej łapiemy wsparcie. Jest odbicie od tego miejsca, czego się też spodziewam.
No bo będę chciał na tym odbiciu zarobić, skorzystać. Co mam na myśli? Mam na myśli przede wszystkim ponowne wejście w strefę różową, czyli tutaj zejście takie, taka fałeczka nam się tworzy, podwójny szczyt, podwójny test, czy też retest Fibonacciego, jak kto woli, no i wejście w tę strefę różową ponownie. Jeżeli wejdziemy, fajnie, będę próbował gdzieś tam w rejonie sto osiem pięćdziesiąt te pozycje krótkie ponownie odbierać. Także w tym momencie pierwsza część jakby całego setupu już u mnie jest zakończona, czyli zamknięta pozycja krótka. Czekam na jej odebranie, ale wyżej, na ponownym wejściu w strefę różową. Euro-jen. No Ejek, słuchajcie, tutaj wybił ten poziom dosyć mocno. Ejek chodzi gorzej technicznie od, od dolara do jena, to trzeba mu przyznać. Bo powiem Wam, takie głębokie zejścia siedem osiem sześć, coś nie w stylu euro-jena, bo zazwyczaj jeny reagują, jak wiemy, na sześćdziesiąt jeden i osiem, a nie tak głęboko. No tutaj to głębokie zejście mamy. Mamy taki, taki układ harmoniczny, który mi się nie podoba. <laughs> Dlatego tutaj tak bez przekonania o tym powiedziałem. No ale mimo wszystko go zaznaczymy. Proszę zobaczyć, X A B, B C malutka, no ale może być taka fala, no i fala C D. Jest to ani, ani nietoperz, ani też F T P, ani to nie jest taki do końca Leonardo. Z racji tego, że tutaj ten, ten cień, no niby wygląda technicznie, zwłaszcza w połączeniu z formacją świecową, z tym dolnym cieniem, z formacją młota, no wygląda to nieźle, sto dwadzieścia jeden czterdzieści sześć, natomiast ja za bardzo tego układu nie czuję. Tutaj jeszcze to, że ja oczywiście nie czuję, nie znaczy, że on nie zadziała, to o tym pamiętajcie, to jest moje subiektywne jedynie zdanie, opinia, nie żadna porada czy rekomendacja. Tutaj mamy jeszcze wewnętrzne jeden do jeden, mamy mierzenie niebieskie, symetria, widzę, występuje w tym miejscu, praktycznie dokładnie tam, gdzie się cena odbiła. Także widzimy, że rynek jeden do jeden, czyli mierzenie F sto, widzi na sto dwadzieścia jeden trzydzieści pięć, to jest ten ważny poziom, no i on może, może Ejka rozgrywać. Tak jak mówię, ja za bardzo tego poziomu tutaj nie czuję, aczkolwiek widzę, że geometria jest respektowana. Dobrze, lecimy dalej. Euro G B P. Słuchajcie, Euro G B P ja proponuję zamienić, tak jak Darek tutaj proponujesz, na Kanadę. Ja Eurofunta, powiem Wam szczerze, bardzo rzadko rozgrywam. Może miałem w tym roku, nie wiem, z pięć trade'ów na nim, czyli średnio jeden w miesiącu. W tym momencie tutaj nie czuję tego zagrania z dwóch powodów. Po pierwsze, jest bardzo wygrzany rynek, jesteśmy na maksimach. Po drugie, fala C D w układzie kraba się rozciąga. W układzie kraba, czyli tutaj liczymy na wypełnienie na sto sześćdziesiąt jeden i osiem Fibo, to zewnętrzne mierzenie, czy dopiero zero dziewięćdziesiąt trzydzieści sześć i to mi się nie podoba ten czas realizacji, jest za długi. I po trzecie, e, mamy okrągły psychologiczny poziom zero dziewięćdziesiąt. Ja takich układów nie rozgrywam, bo to są ciężkie układy. One się wiążą z tym, że musi być rynek wybity, przetestowany, znowu wybity, nadbity i tak dalej, i tak dalej. Więc to może się rozciągać w czasie nawet dwa trzy tygodnie, więc nie jest to takie, wiecie, łatwe. Zobaczmy tę Kanadę. U S D C A D.
Kanada, widzę też nowe dołki tutaj na czterogodzinówce. Wygląda to tak sobie. Aha, no jesteśmy na wsparciu, tak? Na D jeden. Dawno na Kanadę nie zerkałem, więc muszę sobie przypomnieć w ogóle, w jakim miejscu jesteśmy. No wsparcie jest. Widzę jeden trzydzieści jeden zero cztery, a więc okrągły poziom jeden trzydzieści jeden też jest. Co dalej? Może być układ harmoniczny i na oko widzę, że, że może być. Zobaczmy. Dobrze, co dalej? Tutaj mamy sześćdziesiąt jeden, ale siedem osiem sześć widzę, że strefa jest. Zaznaczamy szybciutko strefę popytową, czyli to jest ten prostokąt zielony. Odczytajmy szybko, jakie to są poziomy. jeden dwadzieścia dziewięć, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, a więc troszkę miejsca na spadki jeszcze mamy. Pomierzmy sobie P O K, zewnętrzne mierzenie. No sto sześćdziesiąt jeden i osiem walczymy. Zobaczcie, to jest ostatnia korekta, ta malutka. sto sześćdziesiąt jeden i osiem tutaj nam wypada, rynek widzi ten poziom na jeden trzydzieści osiemdziesiąt dziewięć. Praktycznie na tym wsparciu jeden trzydzieści osiemdziesiąt, prawda? Na tym zielonym przerywanym. E, połączenie całkiem niezłe, no bo pamiętajmy zawsze połączenie price actionowe w połączeniu z zewnętrznym mierzeniem, czy z jakimkolwiek mierzeniem, to jest połączenie dobre. No i tak naprawdę powiem Wam szczerze tyle. Dwa poziomy, dwa, dwie strefy, dwa, dwa pomysły, ale bardziej bym się tutaj skłaniał ku temu, żeby ten układ harmoniczny gdzieś tam zakończyć właśnie na siedem, osiem, sześć. Tutaj to wsparcie, no jest, nie mówię, że nie zadziała, bo może działać, aczkolwiek na wyższym interwale raczej układy harmoniczne się sprawdzają, także tutaj y, warto na pewno obserwować siedem, osiem, sześć i wypełnienie całego układu. Funt do jena. Była linia trendu, był układ harmoniczny, mocno został złamany, nadbity i wybity <clears throat> i wybity ewidentnie tutaj dołem. sto dwadzieścia siedem i dwa widzę zaksięgowane, sto sześćdziesiąt jeden i osiem przed nami. Tutaj musimy sobie dołożyć jeszcze oczywiście cały ten ruch. Zobaczmy, czy nam się coś sklastruje ze sobą, czy nie. No widzę, że jest. Widzę, słuchajcie, że mamy sto dwadzieścia siedem i sto sześćdziesiąt jeden. No lepiej by było, jakby to były zewnętrzne dwa razy sto sześćdziesiąt jeden. Go tutaj dociągnę precyzyjnie. No ale wygląda nieźle. Wygląda, powiem Wam szczerze, całkiem dobrze. No ale to oznacza, że miejsca jeszcze mamy. Miejsca na spadki mamy, czyli tutaj jeżeli miałbym łapać ten dołek gdzieś tam na, na funcie do jena, to ja bym poczekał niżej. sto dwadzieścia siedem i dwa to co tutaj mamy, no to wszyscy widzimy, prawda? Czy jest jakiś układ harmoniczny? Ja nie widzę. No tu wygląda to zdecydowanie lepiej, aczkolwiek jeżeli mam w tym wy-, momencie wybierać funta do jena czy funta do dolara, wybieram funta do dolara, dlatego że mamy układ harmoniczny. Także to jest dla mnie zawsze taka, taki dodatkowy argument, którym się po prostu kieruję.
E, dobrze, co dalej mamy? Co mamy dalej? Mamy Australijczyka. Tutaj podwójny szczyt i na Nowozelandczyku, i na Australijczyku, czyli w sumie setup, który mnie interesuje i na który czekam. E, no to jest ponowne zaksięgowanie zero siedemdziesiąt trzydzieści. W tym momencie gdzieś tutaj jesteśmy, bujamy w rejonie zero siedemdziesiąt, czyli okrągłego, mm, poziomu. Jeżeli zaatakujemy ponownie ten szczyt, czyli zrobimy podwójny szczyt na siedemdziesiąt trzydzieści, poziom się aktywuje. Nowozelandczyk to samo. Oczywiście jest inna, inna wartość zero sześćdziesiąt siedem dwadzieścia dwa, czyli podwójny szczyt tutaj w rejonie tej strefy, a sama strefa, zobaczcie na D jeden, też nie jest przypadkowa, bo z tego co pamiętam mamy tutaj piękny Z Z B. Jest, mamy pięćdziesiątkę, widzimy, zaznaczam po prawej stronie, tutaj fioletowe mierzenie, piękne połączenie. Także czekamy na retest pięćdziesiątki i ponowne wzmocnienie tutaj Z Z B różowym obszarem. Wygląda dobrze. Jeżeli chodzi o S and P, tutaj rośniemy, nowe szczyty, no idziemy, idziemy, nie wiadomo jak wysoko, na te trzy tysiące to, to pewnie dojdziemy. Nie, nie dają mi wejścia, słuchajcie, znaczy możliwości do wejścia, bo chciałem tutaj długie pozycje podebrać na dwa dziewięćset czterdzieści sześć, rynek nie zjechał, odjechaliśmy wyżej, więc ten scenariusz ma już, znaczy nie ma sensu, a więc go kasujemy. Zewnętrzne mierzenia oczywiście sens mają. Też dostałem ostatnio dużo pytań, czy te zewnętrzne mierzenia pokazujące ma maksymalne dojście na S and P mają sens. Oczywiście, że tak i powiem więcej. W tym momencie ja się kieruję tym, że to zewnętrzne mierzenie tutaj, czyli ta ostatnia fala, typowy P O C, one będą S and P rozgrywać. Tutaj mamy pierwszy przystanek trzy tysiące, trzy punkty, magiczne trzy tysiące, w mojej ocenie będzie uderzone, i trzy tysiące dwadzieścia dwa, sto sześćdziesiąt jeden i osiem całej ostatniej tej korekty na H cztery. Także te, te dwa poziomy, one są w tym momencie, tutaj sobie te wartości zanotujcie, zaznaczcie, one są dla mnie najważniejsze na S and P. Na DAX-ie tutaj overbalance pięknie nam też, e, korekty się poruszają, też nie dało, nie, nie dali, nie dostaliśmy szansy na wejście, bo chciałem na dolnej podstawie overbalance zielonego tutaj dobierać w rejonie dwanaście trzysta trzydzieści, no jednak zrobił bardzo płytką korektę i wy-, i wychodzimy wyżej i w mojej ocenie wyżej wyjdziemy. Tutaj przypominam, mamy też zewnętrzne mierzenia i te zewnętrzne mierzenia w tym momencie na DAX-ie, one są dla mnie najważniejsze. sto dwadzieścia siedem i dwa, pierwszy przystanek dwanaście siedemset trzynaście, e, no i docelowo trzynaście tysięcy, tak, trzynaście tysięcy, a więc nie bójmy się tych wartości, one są dosyć duże, no bo trzy tysiące na S and P, trzynaście tysięcy na, na, na niemieckim DAX-ie, no to są już takie, bym powiedział, no duże wartości, ale, ale realne. W mojej ocenie zaatakujemy je i zobaczymy. Złoto. Złoto, zobaczcie, nie wierzyłem w poziom, nie wierzyłem w strefę, natomiast technicznie wszystko wyglądało poprawnie, bo były trzy potwierdzenia, przypomnę, korekta prosta jeden do jeden, trzydzieści osiem i dwa, ładna strefa wsparcia, ten zielony obszar. Jedyne, co mi się nie podobało, bo pewnie pamiętacie, mówiłem o tym, że, że za bardzo setupu nie czuję, nie podoba mi się poziom trzydzieści osiem i dwa, prawda? Bo mówię, jeżeli by było takie ułożenie, ale na sześćdziesiąt jeden i osiem, elegancko setup biorę, to jest dla mnie pewniaczek. No tutaj trzydzieści osiem i dwa, bo dla mnie za słabe, No ale co z tego, rynek wyszedł wyżej, wyjdziemy wyżej prawdopodobnie na złocie, także tutaj żadnej pozycji w tym momencie nie mam, część rzeczy sobie wykasujemy. Tutaj znowu przypominam, zadziałało też to wydłużenie Fibonacciego F S sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Coraz częściej to pracuje na wykresach, na walutach, na indeksach, na surowcach. Także warto mierzenie F E, jeżeli nie macie na platformie, czy na Xstation, czy tam na M T cztery, dodajcie sobie. Tutaj zewnętrzne mierzenia na złocie, myślę, że mogą nam się przydać, dlatego sobie je wyznaczymy. Po pierwsze, ważny opór tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć, czyli tutaj mamy pierwszy poziom i kolejny sto sześćdziesiąt jeden i osiem, właściwie taki docelowy. Zasięg tych wzrostów tysiąc czterysta siedemdziesiąt pięć, czyli różnica między jednym a drugim poziomem. Zobaczcie, łatwe do zapamiętania, dwadzieścia dolarów. Zewnętrzne mierzenia do zaatakowania w mojej ocenie. Ropa W T I. Ropa W T I też mi nie dała, słuchajcie, okazji. Czułem te spadki, naprawdę czułem te spadki, to odbicie tutaj od tego Z Z B, tak o tym, jak o tym mówiłem. Natomiast ja czekałem na podbicie i na wypełnienie R G R-a na pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Co się stało, rynek odjechał beze mnie. No nic, wypełnia prawdopodobnie ten szeroki układ harmoniczny, e, całą falę C D, możliwe, więc tutaj będzie ciężkie wejście w tym momencie, aczkolwiek gdzieś tam będę próbował, tak, żeby na te spadki jeszcze się na ropie załapać, a w mojej ocenie potencjał do spadków jest, dlatego że wypełniamy, jest duża szansa na to, że wypełniamy właśnie układ harmoniczny, ten szeroki na D jeden, ten pomarańczowy, który widzicie, prawda? I to prawdopodobnie idzie fala C D. Także póki co dosyć fajnie ta ropa idzie. No niefajne jest to, że odjechali beze mnie, mimo że spadki gdzieś tam przewidziałem i czułem, tak? Więc na ewentualnych podbiciach w górę, na H jeden, H cztery będę szukał dodatkowo jakichś setupów po to, żeby zagrać na krótko. WIG dwadzieścia. WIG dwadzieścia tutaj się w sumie nic nie zmienia, te dwa trzysta, słuchajcie, mielą i mielą, to jest już takie nudne, bo się nic na naszych indeksach, znaczy na naszym głównym indeksie, na, na polskiej giełdzie nic nie dzieje, S and P nowe szczyty, DAX za chwilę trzynaście tysięcy, a my nawet na dwa trzysta nie możemy pokonać, już nie mówiąc o dwa i pół czy trzy, trzech tysiącach, nie? Więc jedyny taki przystanek dwa trzysta siedemdziesiąt, no to sto sześćdziesiąt jeden i osiem, ten układ harmoniczny, wiecie, technicznie wygląda dobrze, tak? Natomiast brakuje czego? Brakuje kasy, <laughs> brakuje dynamiki, fala C D ma być szybka, póki co nie jest. Cierpliwie czekamy na rozwój wydarzeń. Bitcoin, słuchajcie, Bitcoin chodzi jak po sznurku. Ostatnie dni, nie wiem, czy u was też tak fajnie się, e, też tak fajnie zagrywacie. No powiem wam, ostatnie chyba trzy albo cztery trady, wszystkie weszły u mnie. I te na spadki, to odbicie od sześćdziesiąt jeden i osiem e, i zamknięcie pozycji, i jakieś tutaj longi nawet z dnia wczorajszego, co prawda już je zamknąłem, ale to takie tam szybkie zagrania na dźwigni były.
No i w mojej ocenie zobaczymy nowe maksima, słuchajcie, na, na Bitcoinie, to znaczy te trzynaście i pół tysiąca myślę, że dotkniemy ponownie, tak. Tutaj przypominam, cały czas mamy do czynienia z tym mierzeniem sześćdziesiąt jeden i osiem Fibo. To są te rejony, trzynaście, ile? trzynaście czterysta, trzynaście pięćset, czyli w, w zaokrągleniu trzynaście i pół tysiąca, tak, żeby łatwo było zapamiętać. sześćdziesiąt jeden i osiem z mierzenia z W jeden. Tygodniówkę bierzemy od szczytu do dołka i tutaj macie ten poziom. Ten poziom był ważny, ja go brałem i pewnie brał go będę ponownie, jeżeli rynek zaksięguje tutaj te rejony. Na razie postawię czerwoną strzałkę, żeby o tym pamiętać i żeby to przypominać. Także tutaj mocne wyjście powyżej niebieskiej W L T, no jednak świadczy o tym, że to, co tutaj widzieliśmy, te spadki zakończone na Fibo, zakończone na strefie popytowej, były jedynie korektą i dalszy impuls wzrostowy, no jesteśmy świadkami tego, co się dzieje, więc to prawdopodobnie technicznie tak jest rozgrywane. Jeżeli chodzi o E T H, no Ethereum też nie miałem szansy tutaj wejść, a chciałem wejść, nawet zlecenie jedno stoi na dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście sześćdziesiąt, te rejony. Widzę, że rynek się dźwiga tutaj w rejonie tego sześćdziesiąt jeden i osiem, no pewnie też gdzieś zaatakujemy to trzysta pięćdziesiąt cztery, bo tutaj też, też dosyć fajne opory mamy, tutaj ta czerwona strzałka, taki podwójny szczyt, może być, może być, także no myślę, że to, to, to zobaczymy, natomiast na Bitcoinie wygląda to troszkę lepiej. Na Litecoinie wygląda to gorzej, z kolei też na L T C dawno już opozycji nie miałem, tutaj szykowałem się w rejonie stu, stu, stu nie było, bo minima były dopiero trzysta, przepraszam, sto jedenaście, sto dwanaście, teraz sto osiemnaście. No i nie oszukujmy się, ale zejście w rejony jeden do jeden i wypełnienie harmonika mało prawdopodobne, także jedyne co z tych kryptowalut tutaj, które omawiam w tym momencie, one są trzy, Litecoin, Ethereum i Bitcoin. No Bitcoin wygląda zdecydowanie najlepiej, przynajmniej mówię od strony technicznej. Słuchajcie, jeżeli chodzi o grupę socialową, bo też miałem dużo pytań po wczorajszym webinarze, pamiętajcie, zapisy pomalutku kończymy. Ruszamy w pierwszej połowie lipca, będę Was na bieżąco informował o wszystkim. Ruszamy w takiej dosyć rozbudowanej formie, bo to spotkania będą w poniedziałki o osiemnastej, będziemy mieli zamkniętą grupę na, na Facebooku, będziemy mieli wspólny czat do dyskusji, żeby tam tych traderów wymieniać, monitorować, rozmawiać ze sobą przede wszystkim. Także projekt się szykuje naprawdę gruby i przede wszystkim kilka miesięcy, bo pociągniemy to do końca roku, także będzie, będzie mocno rozbudowany. Wysyłam Wam informacje, osoby, które jeszcze nie słyszały lub nie są zdecydowane. Oczywiście nie jest moją rolą tutaj zachęcać kogokolwiek, natomiast jeżeli Was sama idea czy sama forma projektu interesuje, zerknijcie, zobaczcie, na czym to polega i dajcie mi znać, czy w to Wchodzicie. Także wysłałem Wam informację na czacie, na Facebooku, na YouTubie. Zasubskrybujcie sobie nasze kanały, łapka w górę koniecznie. Widzę trzydzieści cztery lajki już pod wideo na YouTubie mamy, ale chcemy więcej. E, warto sobie zasubskrybować nasze kanały. Jak wiecie, nadajemy na żywo codziennie o dwunastej. Będzie jeszcze więcej tych transmisji, będzie więcej live tradingów. O godzinie dziewiątej handel na żywo cały dzień. Także otrzymacie wtedy automatycznie powiadomienie. W ten piątek nadajemy z Warszawy, także trzymajcie kciuki. Jutro jadę do Warszawy, więc tego live'u już o dwunastej nie będzie. Piątek dziewiąta rano ruszamy. Także do zobaczenia, do usłyszenia, no i słyszymy się w piątek. Miłego dnia Wam życzę. Do usłyszenia, do zobaczenia.